Dzień dobry, witamy w ten mroźny poniedziałek. U nas dzisiaj minus 12 rano. Wiem, że stronami, miejscami było jeszcze dużo więcej. W innych miejscach sporo mniej. Tak ciekawi jesteśmy, jak ten lód na bagnie, bo w sumie może by trzeba wykuć, nie? Żeby tam się ryby nie podusiły. Co? Nie wiem, nie słyszę, bo taki wiatr tutaj się zrobił teraz, akurat nie było, a teraz się zrobił wiatr. Śniegiem trochę przykryte, więc w sumie nic nie widać. Nie trzeba? Płynie pod spodem, Sławek mówi, woda to nie tak źle, to tam na powietrze. Ogólnie to w sumie jeszcze dzisiaj ten mróz ma być taki, później już trochę coraz cieplej, nie? A pod koniec tygodnia to już na plusie chyba 7 ma być w dzień, także wtedy moment i się wszystko stopi. Sławek sobie tam nawet chodzi po lodzie z tamtej strony. Czyli pod spodem płynie. Sławek mówi, że tam za rowem też nie jest zamarznięty, czyli pod spodem płynie, więc kuć nie będziemy na razie. Póki płynie, to płynie. Wczoraj byliśmy na jeziorze, na lodowisku, ale takie mamy jezioro, ja wam kiedyś w lato w sumie pokazywałam. Takie jezioro, gdzie naprawdę kilka ładnych metrów trzeba przejść, żeby woda była nawet do kolan. To jest taki bardzo mały, nie wiem jak to powiedzieć, spad. Wiecie, powiększanie głębokości, że tam idzie się, idzie, idzie, idzie i się dojdzie naprawdę daleko, żeby dopiero było gdzieś tam, wiecie, powyżej kolan wody, także do ślizgania lodowisko naprawdę super, bo bezpieczne. Tam już na brzegu to pewnie do samego dna zamarznięte, a później mówię, przy takiej głębokości, no to naprawdę pole do popisu, na łyżwach jeździli, wszystko tam, wiecie, sporty zimowe jak najbardziej w toku. Justyna się wywaliła nie raz, nie dwa. <laughs> Dzisiaj obolało, a tu ją łokieć boli, a tu ją kolano boli. No ale wiecie, to tak naprawdę zimy znowu nie było w tym roku. Już pewnie nie będzie takiej przynajmniej śnieżnej. No teraz ten mróz jedynie to tylko tyle, że tam lodowisko się zrobiło, że trochę tam pozamarzała woda. No tutaj na nasze to nam nie pozwalamy wchodzić, sami też nie wchodzimy. Chyba że tylko tam coś wykuć, no to Sławek wie, w którym miejscu ma wykuć, żeby bezpiecznie było.
No w sumie teraz już można by przejść.
Nie wchodź, nie wchodź. Ja dopiero mówiłam, że nie wchodzimy, a ty nogę zadzierasz i wchodzisz. Nie, tak nie, raczej nie, bo tutaj jest za głęboko po prostu, nie?
Kiedyś tam wpadłem, nie? Bo kiedyś tam wpadłem, nie?
W rów wpadłeś tam.
Nie, tam. Tylko kułem też wczoraj będzie woda płynęła.
A. No i ten, i mówię, tam na lodowisku chociaż dzieciaki trochę pojeździły, trochę się pobawiły. Tam dużo było w ogóle ludzi wczoraj. Ładna pogoda, słoneczko świeciło, więc można było się wybrać. Trochę się dotlenić, trochę się pośmiać. <laughs> A dzisiaj mówię, dzisiaj kości bolą. Znaczy ja to tam nie, bo ja to tam się nie nadaję do takich rzeczy. Ja tam bym się zaraz wywaliła na lodzie. Za śliskie to jest dla mnie, za śliski temat, więc wolę nie. No ale szkoda, że mówię, tego śniegu tak mało w tym roku te dzieciaki miały. Dzieciaki jak dzieciaki, no ale też no te wody gruntowe, nie? No jednak śnieg to jest takie główne.
O tej porze roku, gdzie tą wodę jednak zasila trochę. No a w tym roku, no co zrobić? No to tyle śniegu mamy i to już koniec na razie. Nawet się nie zapowiada. Tylko mróz, nie? No to ale tylko dzisiaj miał być największy, nie? Znaczy był największy.
Podobno.
Teraz już chyba będzie trochę lżejszy. No zobaczymy. Zobaczymy. Wszystko się okaże. A mówię, a już pod koniec tygodnia 7 na plusie ma być w niedzielę. I w nocy też na plusie. No. Jedynie co to błota nie będzie w tym roku tak za bardzo, nie? Bo jak śnieg by był i się rozpuścił, chociaż też staramy się wywozić, jak jest tak dużo. No a w tym roku nie ma co wywozić i nawet mówię, jak się by rozpuścił to co jest, to trochę, to tam błota nie spowoduje. Dobra, idziemy jeszcze do folii trochę zobaczyć, bo też dawno tu nie byłam. Czy tam, wiecie, teraz takie mrozy. A nie masz termometra tu?
Nie. A tu tak gorąco będzie.
Mrozy, ale słoneczko świeci, więc tu jest naprawdę ciepło. Tu jest 15 stopni, tu jest, jak nie lepiej, co? Ale to co? Coś tu zobaczymy? Czy żyje?
Nie żyje.
Ale elegancka pietrucha. Wszystko zieleniutkie. Właśnie to jest to, że jest mróz, ale jest słońce, więc jedynie jak mróz złapie, to w nocy, nie? Ale przez cały dzień teraz jak jest słoneczko, no to tu jest naprawdę przyjemnie.
Są teraz.
A sałata jaka tam bujna już.
Pewnie selery.
No.
Pewnie selerem się nic nie stało.
Selery. Wszystko żyje elegancko. Trochę te pory takie trochę na dół dostały liście, nie? Ale im nic nie będzie. Nawet na warzywniku zostawialiśmy na zimę też im nic.
Powiedz, że przecież mówiło.
One nawet są jeszcze tam, nie?
No?
Znaczy ogólnie co rok zostawiamy też na polu. Więc porom to tam nic się nie dzieje.
To bory niby są. No.
Zdarza się, że jakiś tam, wiecie, padnie, ale to się zdarza po prostu jeden na parę.
To ziemia nie zmarznięta.
O, Sławek mówi, że nawet ziemia nie jest zmarznięta.
Chyba nic. Mokra jeszcze. Dosłownie, wilgotna.
No a jak te kartony się rozmoczyły, nie?
Dwa kartony to jednak nie przepuszczają.
Dwa kartony, tutaj w dzień jest cieplutko, no to zanim mróz złapie tutaj nad ranem pewnie jakoś, nie? Czy tam, no nie wiem zresztą, ale...
To ja teraz minus 12, to tam to wiesz.
No ale minus 12, to jest jedynie to, że duży mróz dzisiaj był. Dobra, idź Kreciulek. Idź, idź.
Oryśmenów?
O, tam pory sobie rosną jeszcze, nie? Porom nic nie będzie.
I co ci się nic nie stało?
Nic? A nie przykryta była ja?
Pietruszka to jest zielona. A nic przykryty nie mieli znowu.
A nie przykryta i elegancko rośnie. No.
Pietrucha to jest jakaś zielona.
Pietruszka, no. To w sumie tak jak u nas.
No, selerem też nic.
A u nas przykryta była. Krecik ten przyszedłeś na szpinak.
Sałatę? Chodź.
<laughs> Chodź, Kreciulek.
No. Jednak poliwęglan to poliwęglan, nie? Aż normalnie by się tam chciało posiedzieć, aż tu się skrapla wszystko, nie?
Bujnie.
Tak ciepło od środka. No jo. Ten Sławek mówił, że... Mówiłeś? Mówiłeś, nie? Że dałeś sianko tym kurom. Tam to, co ostatnio pokazywałam, do gniazd już włożył.
No, do gniazda.
Ale to później, jak pójdziemy jajka wybierać, to wam najwyżej pokażę. Teraz wam pokażę jeszcze postępy dojarni. Co się udało zrobić jeszcze od ostatniego filmu. Ostatni był nagrywany w sobotę. Później już nic nie robiliśmy. Tylko odpoczywaliśmy. Do góry brzuszkami. I tak inne takie miłe rzeczy. No. Tylko dzisiaj dopiero Sławek zaczął trochę tutaj robić. Nie wiem, czy jeszcze coś tam się uda zrobić dzisiaj, czy nie, bo już w sumie popołudnie, za chwilę zwierzaki trzeba karmić. Także nie wiem, czy coś się uda. Ale coś się już udało, o, w ten sposób powiem. Ale zimny wiatr. O, to się udało, że jedna strona już jest zamknięta.
Prawie.
Prawie, bo tam jeszcze u góry ci zostało, nie? No, drzwi się otwierają i zamykają. <laughs> Jeszcze tylko trzeba jakiś ten uchwyt kupić, nie? I coś tam, tak? Czy nie?
Na razie tak zrobiłem, żebym wiatr nie pourywał, nie?
No ja wiem, że na razie tak, ale mówię, coś tam pewnie zrobisz, nie? Jakąś tam sobie rączkę do chwytania. No. Także już teraz tutaj ciepło się zrobiło, już nie wieje. Już zamknięte. No. I tu będziesz coś jeszcze dzisiaj dalej robił?
To już to może jeszcze zrobić.
Aha, tutaj jeszcze do góry. Sławek mówi, że zamknie, a tutaj na jutro, jo?
Nie się za. No.
Także podleciało z robotą, nie? Podleciało, elegancko. I później jeszcze ten prąd mówiłeś, nie?
Prąd i okno, nie?
A i okienko, no. Dobra, to tam w sumie wam ostatnio mówiłam o tym, więc już się nie będę powtarzać. Bo tego okna to brakuje, bo tak to wygląda dziwnie jakoś teraz, jakoś. Tak jak jeszcze z tej strony teraz zamknięte jest, to w ogóle już taka skrzynka stoi, nie? <laughs> Dziwnie jakoś. W ogóle ciężko się przyzwyczaić, bo tak jak my schodzimy po schodach z góry, z sypialni, tam okienko, tamte jedno, tamte, tamte, jest na wprost schodów właśnie. Jak się po schodach schodzi na dół rano, bo sypialnię mamy na górze. Jak schodzimy na dół i tak zawsze się w to okienko spojrzy, to ja tak zawsze mówię, co to tam się dzieje, co to tam stoi. <laughs> Trzeba się przyzwyczaić jeszcze do tego, że tak jakoś, wiecie, inny widok teraz na podwórko jest, prosto w okno. Ale fajnie, fajnie, że się udało, można powiedzieć już, no bo teraz to już tam zostało tak naprawdę niewiele. Także można powiedzieć, że się udało.
Pilne, to tam się zamknięte, można przedłużać ten, z przedłużacza się dosyć.
A Sławek mówi, no właśnie, że z przedłużacza nawet by śrutownik poszedł, jakby co.
Widać. A koguta młodego.
Co kogut?
O, dobra.
Ło!
No.
Młody tam wariuje. Jeden jakiś taki głupi głos ma, nie? Taki dziwny jeszcze. Taki widać, że jeszcze taki niedojrzały. Już pieje, ale jeszcze takim dziwnym głosem.
Jeszcze raz? No nie chyba. Dobra, nie będziemy podglądać, no przecież. Dobra, z ręka mi zmarzła, później wam coś tam jeszcze ewentualnie dogram, bo już normalnie aż nie mogę na rękę wytrzymać, tak jest zimno.
Wiatr taki dziwny.
Wiatr się taki zrobił, było tak cieplutko, a teraz już niestety znowu wiatr. Bez tego wiatru jest o wiele, wiele lepiej, ale też trochę się chmurzy, nie? Także może już jutro będzie inna pogoda. Chociaż mówię, śniegów nie na razie nic tam nie zapowiadają, żeby u nas jakieś śniegi były, ale to dobrze w sumie, nie? Niech popada, ale jeszcze żebyś tutaj skończył, nie? Bo to śnieg to też nie robota.
Ale w sumie teraz to w środku mogę robić i prawie.
Chyba że prąd właśnie, no to wtedy.
Ale nie, o to chodzi, że tak nie nawet jak popada, to co to mi przeszkadza?
No jo, ale to tak w śniegu to raczej chyba, wiesz, nie bardzo, nie? Żeby się na tobie rozpuszczał. No. Kaczuchy, zaglądałeś tam do jajek, czy nie mają?
No nic nie mają.
Nic nie mają jeszcze, nie? Ale to dobrze, niech nie mają, bo jak te jajka zamarzną, to no to po jajkach, nie?
No.
Niech jeszcze sobie poczekają, aż po mrozach. Niech tam nawet właśnie w marcu, jak będą się niosły, to już wystarczająco.
Przez miesiąc, w połowie marca.
No. I wtedy co? Za tydzień po te kurczaki jedziemy już, nie?
No. 25.
25. Po brojlerki. Ale to wtedy i tak idą do kotłowni, nawet jak tutaj się nie zdąży jeszcze zrobić tego pomieszczenia, no nie zdąży się, nie?
No tak, bo zimno. To za zimno.
No, ale to...
To za miesiąc gdzieś.
No jo, ale to mówię i tak do kotłowni, do odchowalnika, no bo to musi być cieplutko, a w kotłowni jest cieplutko, a i tak jeszcze lampę mają zapaloną, nie? Tutaj to gdzie teraz? Wow. Nie, to by nic z nich nie było, to w ogóle nie ma żadnego sensu.
Musiałem... Może by to ile, jaką kwokę robić trzeba palić.
Albo właśnie jaka kwoka, ile prądu by to kosztowało, więc jaki sens.
No.
A tam w kotłowni jest ciepło samo z siebie, więc w sumie tylko...
2 dni są, czyli 2 góra 3 dni takiego kwoka i później zwykła żarówka.
No to zwykła żarówka też tam...
Żeby się wygrzały, nie pierwsze 2-3 dni.
No jo, ale mówię, no to tam masz to, że ciepło jest w kotłowni nawet, a tutaj weź to ogrzej, nie?
No.
Zresztą po co, nie? Jak tam jest odchowalnik, po co to w ogóle kombinować? Dobra. Na razie tyle. Ojeja. No, bo mi tak ręka zmarzła, że już mówię, aż już palców nie czuję. Dobra, jeszcze później wam jajka dogram, pokażę, jak tam Sławek ładnie zrobił sianeczkiem w gniazdeczkach. <laughs> Ile jajek było przez ten ostatni czas, co wam nie mówiłam, to w sumie nie pamiętam. Najwięcej było 72.
To no. Jo.
Później powyżej 60, 65 tak jakoś tak, nie?
<clears throat> No.
Między 65 a 68 czy 9, jakoś tak koło tego, więc w sumie, wiecie, takie norma taka jak się trzymała, tak się trzyma, więc nic tam spektakularnego, żeby tam było się czym, wiecie, jakoś bardzo chwalić albo czymś martwić, więc przypuszczam, że dzisiaj będzie podobnie. Ale to za chwilę, to jeszcze trochę za wcześnie na wybieranie, więc trochę później po prostu powybieramy. Nawet nie wiedziałam, kiedy Sławek jeszcze z drugiej strony zaczął robić. Ja idę jajka wybrać. Patrzę, że on już tam też porobił z drugiej strony, tam przy dojarni. No, idzie mu jak błyskawica. A ja idę do tych naszych kurek, zobaczyć, co one tam dzisiaj wymyśliły. Ile jajców nas nosiły. Teraz te mrozy były, to kury nawet nie chciały wychodzić. Bardzo niechętnie. Ale co, ja się w ogóle się nie dziwię. Ale rękawiczka mi się zakurzyła już. Muszę ją kiedyś wytrzepać porządnie. Czekajcie, ubiorę. O, kurde. By mi spadło jeszcze.
O, prawie wcale nie wybierane dzisiaj jeszcze. Liczymy. 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, tak? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 16, dobra. Czyli prawie wszystkie jeszcze w gniazdach są. Na was czekają chyba dziś. Kury zajadają. Felek działał, ale one mają dzisiaj nastroje. Dobra, 16. Ojej, ojej, ojej! Nie krzycz. Kurczę, daleko teraz te gniazda. 16. 18, 17. Nie, czekajcie, 18. 19, 20, 21. Patrzcie, jak elegancko Sławek im pościelił siankiem, no ale takie sianko, że nawet nie widać, że to sianko, nie? No, także jakbym nie wiedziała, to pewnie bym nie zauważyła różnicy, co to jest w ogóle, jakaś naprawdę trzcina. To nie jest w ogóle trawa, ani nic, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Miejmy nadzieję, że trochę zaczną się lepiej nieść za parę dni. Dobra, 23, 25, 26, 27. A tu jak przykryte. Tutaj nie ma nic, nie ma. 27, 30, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 46. O, tu ile jajców. 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 64. Czyli norma. 64 jajeczka. Dobra.
Dziewczyny zajadają, już właściwie kończą. Ja tak wyszłam trochę później dzisiaj, ale dzień jaki dłuższy, nie? To ja wiem, że ja mówię często to, ale normalnie co ja wybieram jajka, to widzę, że dzień dłuższy. Już teraz o 17 to jeszcze spokojnie jest widno. Ale fajnie, to znaczy, że wiosna niedługo, że już będzie tylko lepiej, cieplej. Wiosna jest zawsze fajna. Zawsze na wiosnę bardzo czekam, bo to jest taki fajny czas właśnie. Wszystko rozkwita, pięknie się robi, cieplej się robi. Także już niedługo ten fajny czas. Już mamy po połowie lutego, więc teraz to już leci z górki. Dobra, tyle na dzisiaj, kochani. Widzimy się w następnym odcinku, po prostu. Wszystkiego dobrego Wam życzę, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Cześć!